Wiernie służyli, wprowadzono takie narzędzie, które nazywało się samokrytyką. Polegało to na tym, że na przykład jak upokarzano czy zamęczano jakiegoś żołnierza armii krajowej, to dano mu możliwość złożenia samokrytyki i wtedy może przestanie być dalej upokarzany. Na takiej zasadzie. Czyli miał się przyznać, że robił źle, że służył wolnej Polsce i może wtedy nie spotka go kara. Proszę Państwa. Potem przez dekady Sowieci instalowali tutaj swoich sędziów, sędziów, którzy im wiernie służyli. Co więcej, potrafili bez mrugnięcia okiem, byli tacy, skazywać polskich patriotów, wielkich Polaków na karę śmierci bądź inne upokorzenie. I proszę Państwa, Trzecia Rzeczpospolita została zbudowana na przejściu sędziów z poprzedniego systemu. Suchą stopą. I to był jedyny taki przypadek tak daleko idącej abolicji we wszystkich państwach postkomunistycznych. W innych państwach postkomunistycznych sędziowie, którzy służyli sowietom, byli w niektórych przypadkach bardzo brutalnie czyszczeni. Nawet w NRD. Czyli w systemie niemieckim, który przecież był znany z tego, że stosował daleko idącą abolicję, nawet wobec y, ludzi, którzy służyli nazistom, y, nawet tam odbywało się to w tysiącach. Odsuwano po prostu takich sędziów od swojej pracy. A w Polsce na nich zbudowano system. Całą trzecią Rzeczpospolitą. I to, proszę Państwa, nie tylko na nich zbudowano system, ale wręcz dano im wyjątkowe uprawnienie, którego. którego Nigdzie, nigdzie nie było. Mianowicie to oni mogli decydować o tym, kto w Polsce zostanie sędzią i kto awansuje dalej. Eee, tak właśnie powstała KRS, która, proszę Państwa, na 25 członków chcę przypomnieć, 15, czyli zdecydowana większość, która zawsze decydowała o tym, e, kto może być sędzią, kto może zrobić karierę. 15 to byli sędziowie, którzy dobierali się z samych sędziów. Czyli w Polsce zamiast systemu demokratycznego istniał system kooptacji. W tym zakresie oczywiście istniał system kooptacji. My jak doszliśmy do władzy, ten system po prostu nie działał i nawet państwo żeście wielokrotnie to opisywali. I my jak doszliśmy do władzy, to mieliśmy w programie tylko to, żeby. Tą cząstkę, tak jak jest zapisana w Konstytucji, tą cząstkę, czyli tą ym, cząstkę, która ym, sprawuje ważną część władzy w Polsce to jest trzecia władza, wymiar sprawiedliwości żeby była zapisana tak jak w Konstytucji, że ta część pochodzi od obywateli, że każda władza w Polsce pochodzi od obywateli, również władza sądownicza. W związku z tym zamiast systemu koptacji. Stworzono system, gdzie sejm, ale również spośród sędziów, większością trzech piątych głosów wybierał członków KRS-u, i ci sędziowie potem decydowali o karierach innych sędziów. To była ta jedyna zmiana. I z tego, proszę Państwa, dokładnie tak samo, jak jest w większości cywilizacji zachodnich. Z tego, proszę Państwa, zrobiono gigantyczną aferę, i tych sędziów zaczęto nazywać neosędziami. Ludźmi, którzy nie są sędziami, dlatego że zostali w sposób zły powołani. I doszło do takiego paradoksu, że ludzie, którzy zostali powołani przez Jaruzelskiego wprost przez system sowiecki, mówili, że ludzie, którzy zostali powołani przez prezydenta Andrzeja Dudę są powołani w sposób zły, niedemokratyczny. Czyli ludzie z sowieckiego systemu powołani w spo... z systemu niedemokratycznego mówili, że sędziami nie są ci, którzy zostali powołani z systemu demokratycznego. Zaczęli ich wyzywać, upokarzać. Cały system upokorzeń trwał oczywiście, bo cały system medialny III RP upokarzał, piętnował tych sędziów i itd. Tak więc, proszę Państwa, co więcej, w czasie naszych rządów doszło do tego, że ci właśnie sędziowie, którzy byli nazywani neosędziami, byli zmuszeni do tego, aby bronić zasady, że konstytucja jest najwyższym prawem Rzeczpospolitej, dokładnie takie, jak zapisane w konstytucji, bo, ponieważ Unia Europejska y, stanęła po stronie tych sędziów, tych sędziów, tych sędziów, którzy wspierali platformę obywatelską, ale nie za darmo. Stanęła za to, żeby pomóc im potem forsować system, który przecież nie jest opisany. W żadnym traktacie system, że prawo europejskie jest wyżej niż prawo krajowe. Nie ma takiego systemu w żadnym traktacie, nigdy Polska się na to nie godziła. Więc ludzie, którzy zaczęli sędziowie, którzy, zaczęli, którzy byli wybrani z systemu demokratycznego i bronili zasady, że konstytucja jest najwyższym prawem Rzeczpospolitej, byli regularnie w Polsce upokarzani, regularnie w Polsce im grożono. Dzisiaj jednak, i tutaj chcę zrobić tą kram, klamrę do tego, co mówiłem na początku, doszło do czegoś, czego ja w najgorszych snach bym się nie spodziewał, że może do czegoś takiego jednak dojść. A Ja o wiele posądzałem Tuska, nie miałem wobec niego żadnych złudzeń i bodnara. Natomiast to, co oni wczoraj zapowiedzieli, to jest, proszę Państwa, coś niebywałego. Dlatego, że oni zapowiedzieli dokładnie taką instytucję, jaka była stosowana w latach 50., w latach stalinizmu, że sędziowie mają złożyć publiczne upokorzenie, czynny żal, że służyli, tak jak zacytuję za nim, że służyli systemowi niedemokratycznemu i może wtedy spotka ich niższy wymiar kary. Więc, proszę Państwa, dojdzie do, kolejny raz do takiego paradoksu, że e, upokarzani będą sędziowie powołani przez demokratyczny system, przez pana prezydenta Andrzeja Dudę na swój urząd, i upokarzani będą przed sędziami, na przykład powołanymi przez Jaruzelskiego. Ci będą stali się z nich śmiali, a ci będą klękali się upokarzali przed sędziami, którzy zostali powołani na przykład przez system jaruzelskiego. Więc my wracamy dokładnie do tej sytuacji, do tego, proszę Państwa, z wszystkimi proporcjami oczywiście. Do tego, proszę Państwa, dochodzą jeszcze inne elementy tej całej sytuacji. Po pierwsze, takie, no, my mamy zapisany trójpodział władzy. Ja chcę Państwa zapytać, jaki właściwie to jest trójpodział władzy, kiedy sędzia no setki, tysiące sędziów, bo mówimy w sumie o trzech tysiącach sędziów powołanych przez nowy KRS, dziesięciu tysięcy, kiedy oni będą musieli klęknąć i upokorzyć się przed yy, Bodnarem. Złożyć czynny żal. Przepraszam bardzo, jaki to jest podział władzy? Jaka to jest niezależność i niezawisłość sędziów? Przed którym, przed, którym, przed którym rzekomo oni mieli bronić? To jest dwa. Trzy. Czynny żal, jak Państwo wiecie, w polskim systemie prawnym Yy, mogą składać no, osoby posądzone o przestępstwo bądź przestępcy, którzy przyznają się do przestępstwa. Więc my tworzymy system, w, których, w którym ogromną część sędziów stawiamy w sytuacji, że oni są przestępcami, mają się przyznać do popełnienia przestępstwa, że normalnie zostali powołani w systemie legalnym, demokratycznym, i może wtedy, łaskawie pan Bodnar i Tusk, odpuszczą ich ich winy. A z boku stoją sędziowie powołani przez system sowiecki Jaruzelskiego. Czy myśmy wszyscy oszaleli? Co to w ogóle jest? Co to w ogóle jest? Czy jest taki drugi system w Europie w systemie zachodnim, gdzie sędziowie się upokarzają przed politykami publicznie? Co to w ogóle ma być? Pytam. Więc, proszę Państwa, to jest, coś, to, jest coś, to jest coś, proszę Państwa, niebywałego. I wreszcie chcę Państwu powiedzieć, że to jest też przestępstwo. To jest przestępstwo. To jest zamach na ustrój, zamach na niezawisłość sędziowską i tak będziemy dokładnie to traktowali, jak wrócimy do władzy. To jest ubrane w pozory prawa przestępstwo i to jest zorganizowane przestępstwo, którym zresztą publicznie się chwali Tusk i cała ta ekipa. Skorzystanie z dobrych wzorców stalinowskich. Więc, proszę Państwa, nie, nie będzie na to naszej zgody. Szanowni Państwo, mamy do czynienia z sytuacją, w której wymiar sprawiedliwości ma po prostu być zbrojnym ramieniem premiera rządu, który stawia się dzisiaj w roli już nie tylko prokuratora, bo w roli prokuratora postawił się na samym początku tych rządów, gdy nielegalnie przejęli prokuraturę i zaczęli prowadzić procesy polityczne, a wobec swoich kolesi sprawy po prostu ukręcać. Ale stawia się również w roli sędziego i kata. I w takim systemie dzisiaj Donald Tusk chciałby, żebyśmy operowali dzięki. I swojemu najwierniejszemu najwierniejszemu siepaczowi, którym został Bodnar. I to upokorzenie wszystkich sędziów w Polsce, bo nie tylko tych, których to będzie bezpośrednio dotyczyć, ale wszystkich sędziów, którzy dzisiaj dostają jasny przekaz od Tuska i jego ekipy, że macie przyjść. Macie pana premiera pocałować w pierścień i się ukorzyć, i wtedy może będziecie z nami, i może będziecie mogli robić jakąś karierę, może, może będziecie mogli działać w zawodzie pod warunkiem, że te postanowienia, orzeczenia, które będziecie wydawać, będą nam pomyśli. Ale jeśli nie daj Boże. Pójdziecie w drugim kierunku. Jeśli będziecie chcieli być niezależni, niezawiśli w swoich orzeczeniach, to będziecie wrogiem państwa. I jako wróg, jako przestępca, jako kryminalista, będziecie przez państwo traktowani. I do domknięcia tego systemu, czyli do stworzenia z wymiaru sprawiedliwości tego zbrojnego ramienia rządu, jest kolejny element, o którym przecież Tusk wczoraj wyraźnie mówił czyli powiedzenie o tym, że Polskę czekają rozliczenia na miarę Norymbergi. Nie wiem, czy Państwo czujecie się komfortowo w sytuacji, w której jakiś polityk porównuje inną partię w ustroju demokratycznym, a w tym wypadku największą partię opozycyjną do NSDAP. No bo dzisiaj mamy premiera rządu, który mówi, że w takich kategoriach trzeba patrzeć na rozliczenia poprzednich rządów. Przecież to jest sytuacja absolutnie skandaliczna i pokazująca tylko, jak daleko posunięta jest ta obsesja Tuska na punkcie prawa i sprawiedliwości i jak daleko jest w stanie się posunąć, żeby zamknąć system w Polsce, żeby w Polsce nie było możliwości. Demokratycznej zmiany władzy. No bo przecież te wszystkie działania, które toczą się od początku tego roku, zarówno związane z nielegalnym przejęciem mediów publicznych, z nielegalnym przejęciem prokuratury, z uderzeniem w finanse największej partii opozycyjnej, to nie są zdarzenia, które dzieją się przypadkiem, to nie są sprawy ze sobą niezwiązane, tylko to jest pewien proces, który postępuje w Polsce po to, żeby demokracja w znaczeniu realnej możliwości zmiany władzy, szczególnie w obliczu takiej władzy, która nie radzi sobie w zasadzie na żadnym polu, na którym radzić sobie powinna, żeby już tutaj nie wchodzić głęboko w sprawy gospodarcze, jest nierealna. Jeśli taka zmiana nie może nastąpić, to znaczy, że przestajemy mieć do czynienia z systemem demokratycznym, a mamy coraz dalej mamy coraz bardziej do czynienia z systemem, który nosi cechy autokracji. I taki jest cel całej tej operacji, która dzisiaj w Polsce przez Tuska i jego ekipę jest prowadzona, temu trzeba się bardzo stanowczo przeciwstawiać, ale w związku z tym wszystkim, co się dzieje, przychodzi jeszcze jedna refleksja. Jeśli dzisiaj państwem rządzi człowiek, który ma tak daleko posuniętą obsesję na punkcie prawa i sprawiedliwości, to może trzeba po prostu zacząć rozważać, czy osoby aspirujące do funkcji objęcia, do objęcia funkcji prezesa rady ministrów nie powinny być poddawane badaniom psychologicznym. Szanowni Państwo, władza nie jest nikomu dana raz na zawsze, a historia jest najlepszą nauczycielką życia. Kiedyś Danton podczas re re rewolucji francuskiej powiedział, przed śmiercią, że rewolucja pożera własne dzieci. I to zdanie dedykuję panu Bodnarowi, który chciałby tutaj odgrywać głównego rewolucjonistę, który w sposób taki, no może nie wprost, ale chciałby gilotynować sędziów nieprzychylnych, którzy zostali powołani za czasów rządów zjednoczonej prawicy. Niech pan Bodnar pamięta, że jeszcze z tyłu pleców ma takiego Robespiera. Polskiego Robespiera, który na widok prokuratora mdleje, jest zwany omdleuszem. Ale niech o tym pan Bodnar doskonale pamięta. Bo to, o czym dzisiaj mówimy, to, że domaga się sędziów, od sędziów tego, żeby składali na siebie samokrytykę, żeby na siebie samo donosili, to nawet Orwellowi, szanowni państwo, nie śniło się w najczarniejszych snach. To jest właśnie ta uśmiechnięta Polska. I to jest też obraz części mediów, które tak bardzo. Darły szaty i darły i wylewały krokodyle łzy, kiedy rządziła zjednoczona prawica i mówiły, że w Polsce nie ma praworządności, a kiedy nielegalnie przejmowane są media, nielegalnie przejmowane jest prokuratura, kiedy wchodzi się pod byle pretekstem do siedziby marszu niepodległości. I kiedy mówi się o tym, że będzie się usuwało sędziów, jeśli ci nie powiedzą, że moja wina, moja, moja wina, moja bardzo wielka wina, to nie będą mieli miejsca w polskim sądownictwie. Ale Szanowni Państwo! Donald Tusk, który w gdańskim to środowisku nazywany jest gdańskim Bówką, polecam wszystkim sprawdzenie, czym jest gdański Bówka, nie zasługuje nawet na takie określenie. Nie ma na tyle odwagi, żeby posuwać się do tak dalekich kroków. On sam na to nie wpada, Szanowni Państwo. To opisał człowiek, który był blisko środowiska Donalda Tuska, gdańskiego środowiska KLD, pan Klaus Bachmann. Człowiek, który opisał, że PiS powinien, że Platforma, nowa władza, koalicja 13 grudnia wobec PiSu powinna wykorzystać metody państwa policyjnego, czyli potraktować go z buta. Widzimy dokładnie, że to się dzieje w Polsce. Ale jaka jest tego przyczyna i jaki jest tego powód? Dlaczego jest taka presja i oczekiwanie zagranicy, żeby Donald Tusk to czynił? Bo bez tego by przecież on tego nie robił. Dzisiejsza informacja dotycząca tego, że we Frankfurcie nad Menem ma powstać giga lotnisko, ma być przebudowa lotniska we Frankfurcie, która sprawi, że będzie to największe lotnisko w Europie, największe lotnisko Cargo, które będzie bezkonkurencyjne, pokazuje, dlaczego Tusk wrócił do Polski. Wrócił po to, żeby wstrzymać. Inwestycje takie strategiczne właśnie jak centralny port komunikacyjny. Bo szanowni państwo według wyliczeń firm o światowej renomie Ersten Young, która wskazuje, że Polska do 2060 roku zarobiłaby na budowie centralnego portu komunikacyjnego 200 miliardów złotych. 200 miliardów złotych do 2060 roku to się nie może wydarzyć za rządów Donalda Tuska. On nie po to został premierem, żeby Polska zarabiała Dzisiaj słyszymy też informacje o tym, że wstrzymywane są kolejne pieniądze na projekty badawcze, na projekty naukowe. No można to humorystycznie skonst skonstatować w ten sposób. No, do zbierania szparagów, Szanowni Państwo, wyższego wykształcenia nie trzeba. Ale czy naprawdę ten uśmiech, jak po zjedzeniu całej cytryny, naprawdę będzie musiał nam towarzyszyć na twarzach przez całą kadencję tych, y, te, y, tej władzy parlamentarnej? Dlatego namawiamy wszystkich do wzięcia udziału też do marszu i udziału w manifestacji, która się odbędzie pod Ministerstwem Sprawiedliwości, dokładnie za tydzień, którą ogłosił prezes Jarosław Kaczyński. Dziękuję bardzo. Ja jeszcze tylko powiem Państwu na koniec, bo to powinno być jasno podkreślone. Że my będziemy stali w obronie niezależności sędziowskiej, prawdziwej niezależności sędziowskiej, i apelujemy, aby sędziowie jednak w tej sprawie nie zginali karku i nie składali żadnej samokrytyki, jak czasów, za czasów stalinowskich. Wszyscy ci, którzy są wyzywani od tzw. neosędziów, ogromna część z nich, może doprecyzuję, to są bardzo przyzwoici ludzie, którzy mieli odwagę w bardzo trudnych czasach. Codziennego bicia i upokarzania przez system trzeciej RP, który został stworzony, tak jak pisałem e, wcześniej, bronić tego, że konstytucja jest najwyższym prawem Rzeczpospolitej. I za to, proszę Państwa, mają być dzisiaj mm, karani, dyscyplinowani, za to się im grozi. Ja apeluję do nich, żeby nie zginali tego kargu, nie, sk nie składali samokrytyki. My będziemy zawsze stali w obronie ich niezależności i dziękujemy im za to, że stali w obronie takiej zasady, że konstytucja jest najwyższym prawem Rzeczpospolitej, czyli zasady opisanej właśnie w, w, w najwyższym akcie prawnym w Polsce. Jesteśmy otwarci na Państwa pytania. moim zdaniem pani Wrzosek gwarantuje. To ona jakby była, to ona nie jest żadnym prokuratorem, neosędzią. Albo pan Chmielewski sędzia. O. Albo ten drugi pan sędzia, który y, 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 miał polubiony ruch wpisu y, y, na swoim profilu, to on gwarantuje niezależność. O, on powie, nie tam pani Manowska. Myślę, że tak. Myślę, że tak. Ja, ja myślę, że jeszcze warto tutaj dodać, że gwarantują niezawisłość i pełen profesjonalizm sędziowie, którzy zostali powołani na stanowisko sędziego Sądu Najwyższego, którzy wcześniej nie... Nie orzekali w żadnych sądach. Po prostu tak się złożyło, że byli przyjaciółmi sędziów Sądu Najwyższego i mimo negatywnych opinii Krajowej Rady Sądownictwa dzięki tym zażyłościom trafiali do Sądu Najwyższego. Natomiast Państwo próbujecie kontestować profesor Małgorzatę Manowską, która swoją karierę zawodową, orzeczniczą rozpoczęła od Sądu Rejonowego, poprzez Sąd Okręgowy, Sąd Apelacyjny aż do Sądu Najwyższego. Tak właśnie powinna wyglądać korona zawodu sędziowskiego w Sądzie Najwyższym. Po przejściu wszystkich szczebli, i to właśnie dotyczy pani prezes Manowski. A może jej pytanie trzeba inaczej postawić. A dlaczego pan uważa, że pani Manowska nie spełnia kryterium niezależności? Pani pośle, nikt tego nie powiedział. Zadałem pytanie państwa zdaniem, jakie panowie posłowie mają opinię w tym względzie. Zapytam po prostu, czy zdaniem państwa gwarantuje bezstronność. Panie redaktorze, tam jest jeszcze jeden wymiar tej sprawy, jeśli chodzi o panią prezes, panią profesor Manowską, czyli pokazanie, że na sędziów jest pałka, no po prostu na sędziów jest pałka, niezależnie od tego, na jakim szczeblu jest się sędzią, jeśli nie jesteś za tą władzą, jeśli bezrefleksyjnie nie akceptujesz wszystkiego, co ta władza podrzuca, to jesteś wrogiem i sędzią po prostu nie będziesz, będziesz ścigany w państwie, które proponuje nam tu z Bodnarem i to chodzi o pewien symbol, żeby sędziowie usłyszeli, że mają zgiąć kart przed władzą, która dzisiaj w Polsce rządzi. No to jest coś, na co się w demokratycznym państwie, która ma pewną, zapewnioną niezależność władzy sędziowskiej, e, nie można zgadzać. No to jest zasadnicze pogwałcenie tego, co jest zawarte w naszej Konstytucji. To ja zapytam jeszcze, czy w takim razie pani pierwsza prezes powinna państwo zanim oddać się po do do To tak, oczywiście. Powinna po prostu powinna powstać komisja z pana złożona, złożona z pana Chmielewskiego, tam Gońciarka i całej tej ekipy. Tulej, e, tak, żurka. tak, tak i oni po, po prostu powinna złożyć czynny żal, że w ogóle że przyjęła ślubowanie od prezydenta Dudy, bo akurat wygrał wybory a powinna od Jaruzelskiego. No i wtedy nie byłoby problemu. No przyjęła od Jaruzelskiego, no to wtedy, by była, e, wtedy nie byłaby neosędzią. Byłaby właściwym sędzią. No prawo, no to właśnie to jest tego typu logika, pa, szanowny panie redaktorze. A w kontekście immunitetu, immunitetu jeszcze zapytam e, w sprawie tych śledztw aktoratów, e, co powinno wydarzyć się z immunitetem pierwszej no powinna. być. Znaczy, ja myślę, że do tego wszystkiego, co w Polsce zrobił Bodnar. Znaczy tego, co wczoraj widzieliśmy na przykład w przypadku księdza Michała Olszewskiego. Pamiętacie Państwo, jak Bodnar, jak był rzecznikiem praw obywatelskich, to protestował przeciwko Kajdankom zespolonym w stosunku do człowieka, który jest prawomocny skazany za to, że zadźgał dziewczynkę nożem. Dziewczynkę zadźgał nożem. I kajdanki w jego przypadku były złe. A w przypadku niegroźnego księdza, który jest zresztą ofiarą politycznych represji, to kajdanki trzeba, żeby wszyscy, żeby wszyscy widzieli, prawda, jak się człowieka, jak się człowieka upokarza. Więc, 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 panie redaktorze, to jest tak, że no... Bodnar z Tuskiem. Próbują jakby stworzyć taki system, o, a żeby było tego wszystkiego mało, to ja przypomnę, że właśnie w przypadku księdza, księdza Michała 9 miesiąc ma być w areszcie, a ta sama prokuratura Bodnara wobec gwałciciela na przykład w Nowym Targu w ogóle nie zastosowała wniosku, no, wobec prób, próby gwałtu, bo całe szczęście kobieta uciekła, w ogóle nie zastosowała wniosku o areszt wobec człowieka, który nożem próbował dźgnąć Roberta Bąkiewicza jest już też na wolności. Więc jakby popatrzcie, jakie priorytety ma państwo Tuska i Bodnara. Znaczy, a propos, a, a propos bo, bo zaraz wrócę do tych immunitetów, a propos, czyli tak, morderca na wolność, morderca to na wolność, gwałciciel to na wolność, ale y, ludzie, którzy y, wspierali, y, wspierają, wspierali wartości konserwatywne, no to mają być albo atakowani jak Marsz Niepodległości, no bo jakby LGBT organizowali marsz, to to mieliby święty spokój, że mieliby dotacje od tak, no to o 6 rano mają wjazd do domu. Czy jak ksiądz Michał, który pomaga, pomaga poszkodowanym, więc, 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 więc to. I wreszcie w kontekście immunitetu. No wszystkie pytania o immunitet, ja myślę, że do tego wszystkich zbrodni, które popełnił Bodnar, no brakuje jeszcze tylko aresztowania pierwszej prezes Sądu Najwyższego. No jeszcze tylko tego brakuje. Proszę bardzo, Panie Podróce. Proszę bardzo, no proszę bardzo. To jeszcze, jeszcze tego wszystkiego brakuje. Tylko wiecie państwo, to jest tak, że ja jestem przekonany już, ja jestem przekonany w tej chwili, że oni wszyscy będą odpowiadać jako zorganizowana grupa przestępcza. I to jest tylko kwestia czasu. I tym razem już im nikt nie odpuści. Tym razem już wszyscy wyciągnęli wnioski w tym zakresie. Dlatego bardzo spokojnie, bardzo spokojnie poczekamy. Jestem przekonany, że tym razem do tego dojdzie. Co jeszcze Panie? Czy jeśli projekt, kiedy tu 0% pojawi się w Sejmie, to czy pan taki projekt chodzi? Przeprogram, bo ja nie słyszałem, jeszcze raz, 0%, 0 chyba, to bo kredyt 0% chyba tak. 0% pojawi się w Sejmie to pan taki projekt chodzi. Będziemy na ten temat dyskutowali w ramach Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości. Ale będzie to oczywiście badane pod kątem nowych informacji dotyczących tego, że jednym z największym donatorem platformy obywatelskiej byli deweloperzy. Dlatego na pewno będziemy to badali po... Polskiego mi czarodowego też zresztą. No to. Czy są jeszcze pytania może?